Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym vlogu. Parę dni mnie nie było, bo nie było co nagrywać, to nie nagrywałem. Powiem wam tak. Paliwo jak wygląda, sytuacja paliwowa. No gównianie wygląda, na niektórych stacjach jest. Ustawia się kolejka. W ciągu 3-4 godzin wszystkie paliwo zostaje sprzedane. No i czekają 1 lub 2 dni na kolejną dostawę. Wciąż brakuje tych kierowców. Wciąż brakuje tych kierowców. Teraz idę też do marketu zobaczyć. Do banku lecę kasę wpłacić. I takie życie toczy się zwyczajne, można powiedzieć. Bez żadnych ciekawostek. <clears throat> Coś jeszcze chciałem dodać. A byłem na 2 rozmowach o pracę. Wciąż się upierają przy tych. Gościu chciał mi dać 10,50. W ogłoszeniu pisał 12. Znacie tą historię, to już nie pierwszy raz. Więc nic nowego. <clears throat> Czuję się już dobrze. Wyleczyłem się, można powiedzieć. Delikatnie tam chrypka może jest, ale to bardziej poranna niż związana z jakąś chorobą. Wszystko u mnie gra, wszystko jest ok, więc co kochani, zapraszam na odcinek. Tak ogólnie u mnie w robocie wszyscy zasmarkani, więc musimy sobie zrobić testy na koronę. Ja już byłem chory, miałem parę dni wolnego. Nie chodziłem do pracy, chciałem się wyleczyć, a niektórzy w robocie no nie. Kaszłali, kasłali, dusili się, ale wiecie, u nich to pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze, ciul ze zdrowiem, nie? A u mnie jest na odwrót. Dbam o swoje zdrowie. Gdy jestem chory, muszę się wyleżeć i nie ma zmiłu. I kurczę, zostałem wysłany na te testy, na świruska. Idę je zrobić, nie wiem, czy będą na ślinę, czy będą mi patyk do nosa wkładać, nie wiem. To się okaże. Powiem wam, że już piździrnik, czyli piździ październik, już jest tak chłodnawo. Ale nie jest tak chłodno jak w Polsce, bo w Polsce zawsze jak lecę, to jest strasznie takie mroźne powietrze. Tutaj nie, tutaj jest chillaucik, że taka wiosenna kurteczka. I jest ok, mamy 13 stopni. Słoneczko delikatnie świeci. Że jest ok, jak już mówiłem, idę na ten test durny. Kuźwa, szczepiłem się 2 razy. Wysyłają mnie na testy. Chociaż drugim świrusem mogłem się zarazić, nie? Kto wie? Mi tam lekarz powiedział, że miałem anginę, ale raczej to była angina. Przeszedłem to w łagodny sposób, bez żadnych komplikacji. Po prostu trzeba było się wychorować, wziąć ten antybiotyk. Niektórzy mówią, że JaReK, nie bierz antybiotyku. No kuźwa, musiałem wziąć antybiotyk, bo bym zdychał 2 tygodnie, nie?
<clears throat> I cóż, moi mili, wam jeszcze mam do powiedzenia dzisiaj. Życie zwyczajne, bez żadnych strzelanin. Nie strzelają się, nie dźgają się u mnie na dzielni, więc nie mam wam nic do powiedzenia w tym temacie strzelanin. Znajduję się właśnie na Harlesdenie jeszcze, tu jest ten słynna fabryka ciastek. Tam jest fajny, fajny pubik. Można sobie zejść, napić się piwka. To może zrobię, jak będę wracał. Chilloutowego browarka. I życie toczy się dalej, moi drodzy. W czwartek wracam do roboty. Poniedziałek, wtorek, środa wolna. W czwartek trzeba wracać na 10. Pogoda robi się lipna, więc niedługo będzie ucieczka ze skutera. Może na magazyn w tej samej firmie. A jak nie, no to gdziekolwiek pod dach, bo fajnie się jeździ, jak jest ciepło, ale jak pada, jest zimno, to jest praca nie dla mnie. Nie zrozumcie mnie źle. Nie lubię po prostu zimna, lubię ciepło. Lubię sobie siedzieć w cieple i pracować. A Londyn, pogoda jest jaka jest. Zaczną się te wichury, wiatry, deszcze. Wiem, już jestem tu prawie 10 lat i potrafiło mi z patio bujawkę porwać. Takie wiatry, proszę bardzo. Tutaj potrzebują inżynierów, czyli specjalistów. Aplikowałem tutaj chyba z rok temu niecałe. Jest praca za najniższą w tej słynnej firmie. Zaniżyli sobie stawki. Wiem, że Świrus dał im troszeczkę we znaki, ale nie przesadzajmy. Pomoc od państwa mieli. Kasę mają cały czas, po prostu wykorzystują to, żeby nie płacić. To jest taki przyjemny pubik. Kiedyś się nazywał Youngs, teraz jakiś Ramp Pub. Ludzie sobie siedzą, chillują. Dzisiaj mamy poniedziałek, to nieważne. Mówią na Polaków, że Polacy piją. Ale bym wam powiedział, że Anglicy też potrafią, mi się wydaje, że więcej. Ale nie będę tego tematu poruszał, bo po co? Tak. Przemysłowa dzielnica, fabryki. Przejdziemy się może tędy dołem. Tędy dołem, ale powiedziałem. Tam są jakieś dwa rekiny na dachu. Nie wiem, co to ma być, ale są. Trzeba tu przejść, żeby mnie nic nie przejechało.
Ludzie się patrzą, ma kamerę, kręci. Niektórzy się cofają, czemu mnie nagrywasz? A ja mówię, że taka historia z ciemnoskórym panem. No dość twardo poszedłem z nim, bo mnie wkurwił, nie? Tak powiem brzydko. Nagrywam sobie vloga. Przechodzę sobie tak jak teraz. On idzie stąd, przechodzi za tył. No i mnie zaczepia, czemu mnie nagrywasz, agresywny, nie? A na końcu powiedziałem mu, że ma wypierdalać, bo dostanie lampę zaraz i się skończy temat, bo już naprawdę czasami to już naprawdę nerwowo z nimi nie wytrzymuję. 1,30 m wzrostu, kuźwa, 40 kilo wagi, że jest czarny, to mu nie wypierdolę w papę. Przepraszam za bluźnierstwo, ale w niektórych momentach to już człowiek nie wytrzymuje. O, tutaj sobie można zjeść też. No, tacy cwaniactwo się zrobiło. Wiem, że może mieć nóż, może mieć coś tam. W dupie to mam, kuźwa, będzie mi mówił, co ja mam robić na ulicy. Kurwa, szczyl obsrany. Tak powiem brzydko, nie mam nic do nich. To nie jest żadne rasistowskie, ani nic, nie jestem rasistą. Ale trzeba się czasami postawić, bo to kuźwa myślą sobie, że są pępkiem świata w tym UK. Tutaj znajdują się słynne studia Park Royal 2. Tutaj kręcili scenę do Piratów z Karaibów. Piratów z Karaibów i innych teledysków. Sławni ludzie tutaj sobie przemykają na takim zwykłym Park Royal. Ale studia są ogromne. Teraz wam coś pokażę. Zawsze jak tutaj był jakiś event, a pracowałem w piekarni tutaj, w Fortnite, tam jest wyjście. O, tam jak widzicie, czekajcie. Tam jak widzicie jest takie wyjście, sobie staliśmy i wszystko było widać. Naprawdę potężne studia w środku są. I tak, moi drodzy, tyle mam wam do powiedzenia na dziś. Nie no, świruję. Cóż tam jeszcze dodać? Nie wiem co gadać, nie wiem co gadać normalnie. Szedłem sobie przez Harlesden i szła grupka, nie wiem z jakiego kraju, biali, tam ciemnoskóry coś tam się przyburczył, to koleś podszedł, jak mu lampę zapierdolił, drugiemu poprawił i reszta spierdoliła, no. Bohaterzy ostatniej akcji, nie jestem za tym, żeby się bić, szarpać, nie, ja nie jestem. Nie lubię przemocy, wiecie. Zawsze staram się załatwiać to wszystko spokojnie, wolę odejść, ominąć sytuację, uniknąć takiej sytuacji. Ale czasami się nie da.
Tego gadania mi zaschło. Zaschło w buzi, trzeba coś do picia sobie kupić. Dochodzimy do Asdy i do stacji benzynowej na Park Royal. Obok Barclaysa, kurwa, złapałem się, myślałem, że portfel zgubiłem. A ja zmieniłem kieszeń. <coughs> Też tak macie, że wyjdziecie z chaty i macacie się, czy wszystko macie? Kuźwa, telefon jest, klucze, Boże, i tak człowiek co chwilę robi. Nie wiem, to jakaś psychoza już. Dochodzę do stacji Asda. Zobaczymy, czy jest paliwko. Zaraz wam to pokażę. Fury na sprzedaż. Szkoda, że nie ma cen. O, jest. Fordzik 6000. 6000, rocznik 2016. Jak po rejestracji. 6000 funtów. Nie wiem, czy drogo, czy nie, nie znam się. Ciocio, bo jest nadzieja, że może zatankuję. Jest paliwo chyba, bo jest kolejka. Kolejka niesamowita. Próbuję tutaj przejść. No, za chwilę wlecę na stację. Za chwileczkę chwila prawdy. Tu jest zasłonięte. Ostatnio wam tutaj byłem i wam pokazywałem, że paliwka nie ma. Zobaczymy, może się coś zmieniło. Jest kolejka. No ale niestety, moi drodzy, niektórzy w komentarzach piszą, że JaReK, co ty gadasz, proszę bardzo. Stacja zamknięta. To też nie taka byle jaka stacja azdowska, czyli na pewno nie są biedni, nie? No i paliwka nadal nie ma, więc przykra sprawa, że chyba od czwartku nie, bo tam mam jeszcze 4 litry paliwa, więc z 2 tygodnie mogę sobie jeździć, tylko nie mogę sobie gdzieś wyjechać, kurczę, chciałem gdzieś kawałek sobie do centrum, może gdzieś pojechać, a nie mogę, bo nie mam paliwa. Jak jest, to trzeba stać w kolejce lub wyjechać za miasto i tam może w jakiejś stacji się dostanie. Dobra, lecę do banku i z banku prosto na ten test Świrusa i za chwilkę do was wracam. Takie piękne furki w Londynie pomykają. Piękny Bentley. Piękny. To mógłby być czarny. Wpłacałem kasę w wpłatomacie i kuźwa mam wpisać PIN i ciemność, widzę ciemność. Mieliście kiedyś takie coś, że nic nie pamiętałem PIN-u. Kuźwa, to zły znak. Mieliście tak kiedyś? Miałem tak parę razy już, że kuźwa nie mogłem sobie przypomnieć. Przypomniałem sobie, wiadomo, nie? Tylko się zawiesiłem jak stary Windows. Bez kitu. Kolejki nie ma, wszystko sprawnie, pięknie poszło. Idę do Asdy. Jakieś pierdoły pokupować, papier toaletowy, jakieś tam inne badziewia. Oczywiście zabiorę was z sobą. Zobaczcie.
Jarek nie bajeruje. O, większość stacji pozamykanych. A jak chcesz paliwka, to 2 godziny stoisz, nie wiadomo, czy dostaniesz. Albo nie wiem, z rana wyruszysz, nie mam pojęcia. Albo poza Londyn pojedziesz, jak mówiłem. Dobra, wbijam się do marketu. Tak. Szukam jakiejś sobie wody toaletowej, ale nie ma żadnych. Lubię te zapachy. Old Spice'ika i antyperspirancik wezmę. O Jezus. Nagrywać jedną ręką. Taki oto. O Jezu. Polecam. Sobie takie. O, jest David Beckham. Instynkt też jest fajny. Instynkt sobie wezmę. Albo Home David Beckham. O, cyk. Takie dzisiejsze moje zakupy. Zobaczymy, ile za to zapłacę. Tak, drobne zakupy zrobiłem. A nie kupowałem żadnych wód, bo nie będę dźwigał, bym był motorem to, czy tam skuterem, to bym to kupił. Co kupiłem? Zaraz wam pokażę. Kuźwa, jedną ręką kręcenie to jest o. Tak. David Beckham dezodorant zwykły. Fajny zapach. Teraz powiem wam, ile kosztował. Kosztował 2,80. Kosztował 2,80. Może tak. O. Woda z witaminkami polska kosztowała funta i 5 pensów. Antyperspirant Gilletta. Gdzie to jest? Antyperspirant Gillette. To chyba jest to. 2 funty. Dziwne tak. Dezodorant, dezodorant. Aha. A ten chyba kosztował 2,80 albo 3. Coś takiego. 2,80 albo 3. 2 funty kosztował ten antyperspirant Gilletta. Coś w tym stylu. Zobaczcie sobie. Razem zapłaciłem za to 9 funa i 5 pensów. Ile w Polsce to kosztuje, to nie wiem. Nie mam pojęcia. Napiję się wody, witaminki uzupełnię i lecę dalej. Byłem właśnie na tym teście na świruska i nie było żadnych wkładania wacików do nocha, tylko pani pielęgniarka, czy tam ta osoba, która siedzi, tam i obsługuje, dała mi plastikowy, wyglądał jak test ciążowy, po prostu na ślinę. Wymieszałem to z jakimś tam płynem w środku Moją ślinę i tam kropelki, dwie kropelki wpuściłem do środka. Takie kółeczko, no wiecie, plastikowy test. Mniej więcej wiecie, jak to wygląda. Poczekałem chwilę i okazało się, że jestem zdrowy. Papierek wziąłem, mailem wyślę do firmy i w czwartek wracam do roboty, więc nie robiono mi tego testu. Całe szczęście tego, wiecie jakiego, co wkładałem głęboko do nosa ten wacik. I dobrze, bo ponoć jest to nieprzyjemne badanie. Ale dziwne dla mnie to było, bo gadałem przed chwilą z ziomeczkiem z pracy i oni wkładali mu do nosa ten wacik. A dlatego, bo może nie, <coughs> przepraszam, nie był zaszczepiony, nie wiem. Mi tam sprawdzała, certyfikaty mam, że jestem zaszczepiony i zrobiła mi ten test. Nie wiem, czy to jakieś znaczenie ma. Piszcie w komentarzach, bo ja nie musiałem czekać 48 godzin za wynikiem. Miałem go na miejscu od razu, a mój kolega z pracy jest nieszczepiony, powiedział, że się nie zaszczepi. Jego sprawa, każdy robi co chce. I robili mu ten test taki do nosa. Głęboko wkładają wacik i pobierają tam wymaz z nocha, nie? Tak, jutro wpadnie do mnie Chris. Jak wszystko dobrze pójdzie, coś tam dla was nagramy. Był w Polsce ostatnio i tam opiszę, jak tam sytuacja wygląda w mojej kochanej ojczyźnie. Bo nie byłem już rok. A niedługo pewnie się wybiorę. I tak to jest, moi mili. Tak to jest. Świrus cały czas komplikuje nam życie. Czy się zaszczepimy, czy nie, i tak komplikuje, i tak. Więc nie wiem, co to będzie. Będzie trzecia dawka, to nie idę na nią. Mam wywalone na to już. Naprawdę. Były obiecanki, cacanki, a głupiemu radość. Nie? Ale tak to jest w życiu, kochani. Życzę wam zdrówka. Życzę wam wszystkiego najlepszego, żebyście się trzymali, żebyście się nie poddawali. Jak wam coś nie idzie, trzeba iść do przodu. Nie przejmować się, nie popadać w żadne smutki, depresje. Po prostu wyjść i działać. Jeszcze raz trzymajcie się, subskrybujcie, komentujcie, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!